Dobra, no to... Jak się ryczy? A się ryczy. Dobrze. Siemanko widzowie, z tej strony Farantez, witam serdecznie w trzecim odcinku sezonu na misia. Poprzednio grę mi wyjebało niestety smutek żałość. Więc, um, no dziś się powiem tego błędu. A to ryk. Wszystko już wiem. Ruszajmy. Pora was przepędzić. W te pędy.
Kierunek wzgórza!
Było o włos.
Wow!
Opryskać kogoś dla ciebie?
Jakbyś mogła wlecieć przez komin, bo chyba coś popsułem.
Cześć!
A, nie wyszłem to.
Ratuj się, czy to może?
Au! Zaraza! Jak to się robiło?
Zbliża się mój koniec!
No kurde.
Tlenu!
No. A muszę to trzymać, przepraszam.
To się skończy!
Nareszcie bezpiecznie.
O rany.
Zróbmy to!
To jest trudne. <laughs> Jeszcze raz. No. Czyli trzeba trzymać to, ja jakoś nie wiedziałem, kiedy kliknąć czy coś i tak było takie trochę było słabe.
Musimy się więc kryć. Ukrywanie się to sztuka wymagająca umiejętności, cierpliwości i mnóstwa praktyki. Lat zaangażowania. Kumasz? Dobra, widzisz te gałązki o tam? Ubierz je i po kłopocie.
Kiedy podkradniesz się do myśliwego, zobaczysz ikonę skradania się. Masz teraz parę sekund na zaskoczenie przeciwnika. Gdy ikona stanie się czerwona, myśliwy odwróci się. Czas się wtedy ukryć. Pamiętaj, podejdź blisko, ukryj się, a potem podejdź jeszcze bliżej i ryknij z całych sił.
Dobra. Co on tak gałązki?
Misiek ninja. Dobry dzień na wycin.
Auć, mój brzuszek!
Chodź tu! Chodź tu!
W ostatniej chwili.
Dobra jest!
Chodź tu! <laughs> No następny.
Co za świat, co za świat!
Oj, co za świat. O, wyszedł już. Nie będę się skradał, na padzie to nie tłumaczę w ogóle spacja. To gdzie, po czym jest spacja? I po zawodach. Ty następny jesteś. Koniec zabawy. God damn it.
Nieźle, nieźle. Przepędziłeś drwali, więc muszę ci się odwdzięczyć. W tamtej jaskini znajdziesz skrót. Słuchaj, synek, jeżeli będziesz potrzebować pomocy, to wiewiórczy klan stanie po twojej stronie. Chętnie zrobimy komuś z tyłka bębenek.
Mamy tam wejść?
Dalej, synek, naprzód! Do jaskini!
<laughs> To jakieś żarty, co?
To nic strasznego. Idź pierwszy.
Jak pójdę pierwszy, to tylko cię stratuję, gdy będę stamtąd wiał!
Dobra, leszczu.
No, zaraza.
Czemu zawsze idziemy tam, gdzie ty chcesz? Żyjesz?
Siedzę w jakimś wiadrze.
Czekaj! Ej, to jedzie!
Aby zmienić tor, musisz się przechylić w lewo lub w prawo.
Lewo!
O rany!
Jak się skakało?
Wcale nie super! Trzeba było siedzieć w domu.
Dobra, mamy to. Spoko! <laughs> Fajne to jest. O, a chciałem przeskakiwać na lewo, tak sobie myślę.
Wolę nie patrzeć!
Wow, jak to skręcę!
O rany! Ja chcę wysiąść!
Wow! O, chyba się uspokoiło.
A gdzie tu są hamulce?
Dobre pytanie. Wow, to jest kamera w ogóle lata.
Szybciej już się nie da?
A chcesz? Ja bym nie chciał.
Jeśli misie miałyby jeździć, to rodziłyby się z kółkami.
Mina Eliota jest bezcenna. O rany. Nie no, lepsze zakręty już nie mogliście twórcy wymyślić, co nie? No się to przeczy prawo fizyki.
Jak kolejka górska, tylko bardzo, bardzo niebezpieczna!
O rany, znowu. Hm, jakie ujęcie.
Trzeba było siedzieć w domu.
<gasps> Ej, no to zaraz skok, tu zaraz ten, co tu się od Janie Pawla?
Wolę nie patrzeć!
Hopa, dobra, zrobione. Ewidentnie mam wrażenie, że tutaj twórcy mieli nie lada zabawę, jak to, jak to wymyśleli tą trasę, naprawdę.
A gdzie tu są hamulce?
No i koniec drogi. <laughs>
Ta, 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 ta.
I znowu.
Auć! Znowu to samo.
Za co, koleżko, za co?
Chyba będziesz go musiał znowu strząsnąć.
Chyba tak.
Matka mnie przed tym ostrzegała.
Trzęś, Boguś, trzęś!
Moglibyśmy tego już nie robić?
Patrzcie, chłopaki! Tańczący z gwiazdami! <laughs>
Ej, umiesz foxtrota?
Dawaj fandango!
Hej, Misiek, pokaż lambadę! <laughs>
O, czy takie ruchy są dozwolone? Hej, Lenie, wracać do roboty! Hej, na co się gapisz? Nie widziałeś bobrzej tamy? Wynocha mi stąd!
To jest to, Boguś! To droga do miasta! Wyjdziemy na górę, przejdziemy po tamie i jesteśmy w domu!
O! No to lecimy w takim bądź razie, ale nasz wózek kiepsko skończył. <laughs>
Boguś! To koniec, już po nas! Zawisnę nad kominkiem, o tak! I na zawsze będę znany jako jednorogi jeleń! Zaczął się sezon polowań! <laughs>
Dobra, spoko, brachu, spoko. Nie pozwolę cię nikomu tknąć. Jesteś moim kumplem.
Serio? Mówisz poważnie?
Nie!
Jasne. Tylko zaprowadź mnie do miasta.
A, miasto! Jasne, wiem gdzie to jest. Dobra, Boguś, żaden problem. Idź za mną i zaraz tam będzie...
Chwila, moment, bąbelku. Ludzie to moja działka. Mieszkałem z nimi przez całe życie, nie? Ty wyluzuj i pozwól Bogusiowi prowadzić, dobra?
Moment godny zapamiętania.
Ani mrumru.
Kto się bawi? Zgniotę cię.
Koniec.
To koniec. Rzucam.
O, rozchodź to, rozchodź to.
Jaki szybki! Jak zniknął szybko. Nie jak się to jest skradać, przykro mi.
Co się bawi w chowanie? Rozgniotę cię.
Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Może pod D-padem coś. Było i nie ma. Ot taka ze mnie zwierzyna. O! Dawaj. Potrzebuję punktów na ulepszenia.
Na nich!
U, to boli.
To świetne miejsce, żeby użyć wiewiórki. Rzuć Eliotem w drzewo wiewiórczego klanu. Podnieś wiewiórkę, kiedy zejdzie na ziemię. Następnie rzuć nią w dowolne puste drzewo, a będzie go bronić przed myśliwymi.
O! Dawaj! Chodź! Chodź! No chodź!
Miśki to mają dobrze, są grube, ale nikt ich nie wyśmiewa.
Przestań! Biec! Tak szybko! Moja skóra jest już moja.
Au! To nie wyszło.
Nie! Nie! Nie!
Chciałem...
Patrz! Kto to tu położył?
Wstawaj! No po... O, tamto!
O! O to drzewo mi chodziło, wiesz?
Ej, myśliwy! Cinaj żołędzia!
E... Mm.
Zabieram się stąd!
<laughs>
Nikt nie mówił, że polowanie jest takie wyczerpujące. Co to było do licha?
To pod prawym spustem mam. Znaczy prawym, prawym bumperem.
Co jest?
Okej.
Co do licha?
No już wiem wszystko, mogę grać w tę grę.
Rezygnuję.
O, o to chodzi?
Wróćmy na chwilę do wiewiórek. Trzymając jedną z nich, podkradnij się do myśliwego i połóż mu ją na głowie. Możesz ją wykorzystać do atakowania innych myśliwych.
Co? Jakie tu są te protipy? Że mam inny pomysł.
Miśki to mają dobrze, są grube, ale nikt ich nie
Mm, moment.
Boguś, wygodnie tu u ciebie. Odpala! Chyba zaczynam być w tym dobry!
To się nada. Nadszedł czas ze uwa doskonale. Zróbmy to. Dzięki, ładne mnie. Ej! To się...
Mm, nic z tego. Dobra, to... A...
Zróbmy zadymę.
Chodź, zrobi, zrobię zrobić to na głowie.
Patrz, kto jest teraz wyższy.
To jest jak się...
O! <laughs>
No chodź, głupku.
Kozak! <laughs>
Mamusiu! Jasne.
Papa! Co jest nawet mechanika wokół zbudowana wokół tego całego ich straszenia.
Motylem je! Lądowanie!
Bez kitu. E, podoba mi się to. Jeszcze raz, dawaj to.
Ja! Nie ma tak łatwo!
No. Ależ jest, mój drogi, ależ jest. Ciekawe, co jeszcze twórcy kryli.
Nie zatrzymuj się!
Aha. No to fajnie. To, to, to zajebista droga. Ta Mirka w takim w ogóle tempie biegła. Co to było? Nieważne.
Co? To ty, Sean?
No to leci. No, świat, zwierzyna. Staje się myśliwym.
Boguś, patrz! Tam jest myśliwy!
Jaki myśliwy?
Sean!
Sean! A, czekaj! Sean to ta mała wiewiórka, tak?
Ciebie to chyba bili po głowie.
Nawet nie wiesz, jak często.
Zobaczył nas! W nogi!
Pora biec, pora biec, pora biec. Tur, tur. Nice.
A to niespodzianka! W krzakach znajdziesz jagody. Są bardzo smaczne, a do tego przywracają utracone zdrowie.
Aha, okej. Mam pomysł. A mogę skunksa im na głowie położyć?
To jest celem.
Dawaj. Mogę? Mogę, mogę.
Myśliwy!
Myślałeś kiedyś o randce ze skunksem?
Najlepiej
Teraz wali od ciebie jak od myśliwego. I kto zapomniał maski przeciwgazowej?
No niestety nie mogę położyć im skunksa na głowie, ale wciąż dobra dywersja jest.
Skunksiony.
Rezygnuję.
Mm. <laughs> Jakie to głupie jest. Ale daje mnóstwo radości.
Kurczę, chyba czas na siłownię. Może po obiedzie.
Elliot, masz zadanie, wiesz?
Boguś, myślisz, że za dużo gadam? Nani!
Kurczę, chyba czas pójść na siłownię.
Au! Zróbmy to jeszcze raz.
Może po obiedzie.
Ojej.
Czy ktoś tam jest?
Co?
Super! Mam cię! Znalazłem!
<gasps> Ała, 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 ała.
Twoja skóra jest moja!
Wypadł z baru!
A!
Oj, to bardzo nie wyszło, bardzo nie wyszło.
Rezygnuję!
Chciałem, żeby wbieg- pobiegli za Elliotem w moją stronę i <laughs> wpadli w te pułapki, ale nie wyszło. Słabo.
Uważaj! A!
Halo? Coś słyszałem.
Ja też. To mój ryk! O, nie wyszło.
Co to?
Papa!
Nie mogę już dłużej!
Życie samo życie.
Kilka kilogramów. Najlepiej już.
Czy jakieś przejście? Nie, po prostu tak jakoś się stanął, bo tak słudzy zrobili.
To jest jak siłownia. Tylko taniej wychodzi.
Uuu, uuu, papa! To go królik urządził.
Wygrałeś, okej? Wygrałeś!
Słuchaj, Boguś. Nauczę cię, jak załatwić myśliwego królikiem.
Aha. No dobra, to, to właśnie zrobiłem to. Brawo ja. Jestem mądrzejszy niż gra. <laughs> To było genialne. Dobra, chodźmy dalej.
To ty...
Hmm.
Co to było do licha?
Co to? Co jest?
No wiesz, Boguś.
Skończyłem z polowaniem. Lepszy jeden.
O, ty zarazo głupia. Wypadł z baru!
Poddaję się!
Bardzo dobrze.
Królik! I koleś na moście, nad dwóch. Dawaj. <laughs> No to nie jest fajne, no. I ktoś powie, nawet Bogu się śmieje.
Kurczę, chyba czas... Skończyłem z tym.
Tu mam drogę, a, a tam nie mam drogi. Aha, okej, dobra, nieważne.
Na co jest? Co do licha? Myślałem.
Aby się podnieść, musisz szybko wciskać przycisk.
Wracaj tu, ty wredny przeżuwaczu!
Aha!
Mam go! Mam go!
Ręce precz od... Tak jest! Biegnij do mamusi!
Nie!
W sumie to już tak się nic mi się nie może stać. Skoro...
Ale nie będę cię musiał...
Właśnie...
Motyle! Au, muszę popracować nad lądowaniem.
Oj, pracuj, pracuj. Whatever.
Idź przodem.
Jest królik. Gdzie jest myśliwy? Uuu, uuu. Tam daleko weźmy, tak. Zobaczcie, jak to, jak to leci. I... Trzy, dwa, raz. Cudowne to jest.
Znalazłem sobie, moja skóra jest już moja. Dyrektor kazał mi jeść chude mięso.
Nie, zostaw. Mam full zdrowia.
<laughs> Zbieram swoje zapasy.
Noż mogłem.
Coś słyszałem. Uuu, co to było do licha? Rozgniotę cię. Chcę do domu. To koniec, rzucam to.
Bardzo słusznie, oj, bardzo słusznie. No, mamy zdrówka trochę. Dobrze, że to nie zabiera życia. <laughs> O rany.
Miśki to mają dobrze. Są grube, ale nikt się z nich nie wyśmiewa.
<gasps> Trafiłem! No a gdzieś w góry już idziemy. Cholipka.
Co?
Halo?
Teraz.
Dokładnie. Teraz.
Boguś.
Chcę do domu.
Dodamy.
Ej, znalazłem!
Ała!
Zabieram się stąd.
I dobrze. Już niezłą drogę pokonaliśmy już, kurde. Jakieś góry w ogóle wysoko.
To koniec drogi!
<laughs> Proszę, proszę, miastowy miś i jednorogi cudak.
Kogo nazywasz jednorogim?
Myśleliście, że uciekniecie przed starym Szonem, co? Ale to już koniec! Jeśli nie umiecie latać, to macie przechlapane! Nie!
Fajnie. <laughs> Ale to tyle ten odcinek. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie i subskrybujcie kanał. To tyle. Na razie i cześć. Hej!